Pierwsze co robimy, to izolacja pozioma przeciwwilgociowa. Stasiu ponabijał takie paliki, porozciąga sznurki. Pierwsze co zmierzymy sobie przekątne wymiary, sprawdzimy. No po prostu posprawdzamy, czy wszystko się zgadza, bo jak przyjdzie nam towar, czyli bloczki na ściany nośne, wrzucamy to w środek, nie? Wrzucamy w środek, no i później nie będzie jak zmierzyć przekątnych. Często się pytacie, po jakim czasie można wrzucać towar do środka. My robimy to na drugi dzień. Jeżeli jesteście pewni swojej roboty, że tak powiem, czyli zagęszczenia piasku zasypowego, czy też takiej zasiewki, jak w tym przypadku, co my mamy, robimy to na drugi dzień, bo tak naprawdę nic wam nie da, czy ten beton bardziej związał, czy mniej związał. Jeżeli jest piasek zasypowy źle ubity, podłoga i tak siądzie, i tak siądzie, tak? Tutaj już da się wejść na to, na tyle stwardniało, że po prostu nie ma gdzie to pójść, tak? My jesteśmy tego pewni, także robimy to na drugi dzień. Teraz z Przemem bierzemy, tniemy papę. Tniemy papę na 40, 20 zostanie nam pod murłatę i będzie dobrze, nie? Także sobie potniemy, poszykujemy wszystko. No i czekamy na 40. Odkąd brałeś? Odkąd brałeś? Co? Przemek, dawaj tą stronę, będziemy rżnąć. Także pod murłatę tamto zostało, nie? No. Tararirarara. Dobra. No i tak, bierzemy sobie 40. Czekaj, weź odwrotnie. O. Masz? I tniemy. Dobrze docisnąć. I dalej. Przemuś trzyma się tamtego. Masz? Masz przewodę? <laughs>
Nie mów przychodzę.
O. Dobra, i tak tniemy sobie tyle, ile trzeba. No i teraz sobie jeszcze controlling robimy. 8, 1 i 6. Czekaj, Stasiu, może pokażę. Przystopujecie se. Ta kreska pozioma poziom nam wyznacza, nie? 8, 1, 6, daj tam. Tarararara. Jakby kto nie wierzył. 8, 1, 5, 4. <laughs> Milimetr. Czekaj, czekaj. A, już poszły, chciałem pokazać. Czekaj, nic się nie zmieniło? Nic. Co się miało zmienić? Dobra, bo i tak guzik będzie widać. Ale jak widać, milimetr różnicy. Dobra, sprawdzamy sobie tak wszystkie. I później już sobie do miarki ustawiamy rogi, nie? Żeby wszędzie było 26. O, tu możemy zrobić 26,1, żeby było git. 8, 1, 6. Bajeczka.